Witajcie. Czarna porzeczka to jeden z tych owoców, który zawiera bardzo, bardzo sporą ilość witaminy C. Mówi się, że trzykrotnie więcej od cytryny. Zatem zajmijmy się przygotowaniem nalewki z czarnej porzeczki. Oczywiście jak zwykle możecie pobrać sobie terminarzyk, link jest w opisie. A dlaczego ten terminarzyk będzie Wam potrzebny? O tym w dalszej części. Zatem jak ja proporcje używam? Na jeden kilogram porzeczek czarnych sześćset pięćdziesiąt gramów cukru, oczywiście możecie mniej, jeżeli lubicie mniej słodsze, i litr spirytusu siedemdziesięcioprocentowego. Porzeczki czarne umyj, obierz z ogonków, wsyp je do słoja i zalej to wszystko spirytusem siedemdziesięcioprocentowym. Odłóż na sześć tygodni w zacienione miejsce, wstrząsając oczywiście codziennie, najlepiej codziennie. Po sześciu tygodniach nalew zlewasz przez sito, a owoce wsypujesz z powrotem do słoja i zasypujesz to cukrem. Odstaw teraz na pięć dni, około pięć dni do rozpuszczenia cukru. Codziennie wstrząsaj słojem. Jak już cukier pięknie się rozpuści, odcedź syrop, a owoce wyciśnij. Zmieszaj syrop z nalewem zlanym wcześniej. Odstaw nalewkę na jeden miesiąc, żeby się to wszystko przegryzło razem. Po miesiącu wystarczy nalewkę przefiltrować, zlać do butelek końcowych, nakleić dedykowane etykiety i odstawić do spiżarni na około rok, a najlepiej na dwa lata. Po dwóch latach będzie smak już wyśmienity, bardzo głęboki. Mi ten smak przypomina, słuchajcie, smak starego, fantastycznego, półsłodkiego, delikatnego wina. A jeśli chodzi o terminarzyk, to link, gdzie możecie pobrać, to znajdziecie na dole w opisie. W tym terminarzyku wpisujecie swoje ilości, które podaliście. Możecie również zmienić proporcje. Ja podaję te proporcje, które ja używam. Wpisujecie datę początkową, daty kolejnych procesów, kiedy macie co robić i odfajkowujecie sobie każdy proces, który wykonaliście. A potem już po całym procesie zarchiwizujcie sobie ten terminarzyk gdzieś do swojej szuflady. Po roku, po dwóch, jeżeli stwierdzicie, że coś trzeba poprawić, coś w tej nalewce, może mniej cukru, może więcej cukru, może więcej alkoholu, może więcej owoców, to macie wszystko zarchiwizowane, co robiliście, kiedy. Będziecie mogli zmodyfikować do swoich własnych potrzeb. Dzięki za wysłuchanie, zasubskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, pamiętajcie o łapce w górę, jeżeli Wam się oczywiście poda-, podobało, jeżeli przydatny ten film dla Was był. Bardzo krótki, treściwy poniekąd film. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!